Hej, vlogmas, dzień siódmy. No dzień dobry, dzień dobry. Nie, muszę zdjąć, ale mało świątecznie, co nie? Dobra, załóżmy. Poświęcę się dla Was, po to też to kupiłam. Yy, I tak, powiem Wam, że utrzymuje mi się. Płukałam już chyba z kilka razy. Nic mnie nie boli, no ale... Mm. Hmm, hmm, hmm. Ale dobra. Yy, kurde, łamał mi się kawałek paznokcia i powiem Wam, że przydałoby się zrobić nowe. Trochę spiłowałam, boję się, że nie wytrzymają, a ja jeszcze mam daleko. Zerwałam sobie tu już kartkę, więc mamy już styczeń i przerwa świąteczna chyba jest długa, co po Trzech Królach idą. Jakoś wygląda, jakbym miała rozczochrane brwi. Dobra, napijmy się wody. Mm. Chciałabym Wam pokazać tego lumpa, ale przyszła do mnie paczka z Hebe. Poczekajcie, przyniosę ją. Więc mamy tutaj y, Hebe, takie małe pudełko. Mam nadzieję, że to jest... Oni czasami rozdzielają te paczki. Mam nadzieję, że to jest tutaj. To, je, to nie mam noża. Paznokciem? Kurde. Dobra, czyli paznokciem. Yy, bo wiecie co, były super promocje w Hebe, więc korzystałam. Ło, rozerwałam aż pudełko, zobaczcie. Dobra, były fajne promocje i powiem Wam, że perfumy wychodziły y, dużo, dużo też taniej nawet niż w Rossmannie, bo w Rossmannie było chyba jeden plus jeden do początka, do grudnia, nie wiem, nieważne, ale strasznie długo te paczki idą, bo ja zamówiłam ostatniego dnia i dzisiaj jest siódmy i jeszcze nie przyszła mi paczka. A jest nadana. No dobra, to Hebe przyszło szybciej, więc... On dlaczego to spakowali tylko na dwa pudełka? Nie mieli na stanie czy co? Dobra, to tego Wam nie mogę pokazać, sorry. Czekajcie, o tak, ja sobie sama zajrzę. Okej, a co to jest jeszcze paragon? No dobra. No dobra. No dobra. A to co to? Faktura. No to nic wam nie pokażę. A nie, to jest jakaś faktura zwrotu jakby co. Teraz sobie obejrzeć to całe. <laughs> Kurde. Dobra, dobra, nie chcę to nie. Przyniosłam sobie kalendarz, otworzymy sobie dzisiaj kalendarz, napiję się jeszcze wody. Mogłabym sobie pomarańcze tutaj wkroić, bo już nad, nad, zaczęła nadgniwać. Cukierki bardzo dobre, dzieciaki się zachwalają, chociaż jeszcze ich nie jadłam.
Przyniosłam sobie siódemkę i idę. O, zacznijmy od tego. A to znowu muszę rozłączyć, żeby wam... No dobrze, to poczekajcie, rozłączę, żeby znowu połączyć. Yy, I sprawdźmy, co jest w siódemce, co nam pani Mikołajowa przygotowała. Mamy materiałową wstążeczkę. To jest materiałowa, materiałowa. Takie cukierki, orzeszki. Trzeszczące, ruszające się w środku. Chrupki. Coś... A, <laughs> ho, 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 ho. Coś podobnego miałam. Kupiłam. A nie, inne. Uuu, bo spojrzałam na Milkę. Mini cookies. Słodko do kawki będzie, ale nie mam ochoty na kawę. Mm. Za to reniferem się y, częstuję. O, o, o. Y, no więc mini takie cucu. Otwórzmy je sobie. Czemu by nie? A, miałam się rozłączyć już. Ej, one fajne do takiego... Jakie maluszki. O kurde. One są jak pierniczki, takie cynamonowe. No okej. Dobra, dobra. To ja z tobą się rozłączam i nagrywam dalej. Myślę, że w którymś vlogmasie zapomnę o tym. Na pewno. Kurde, nie spodziewałabym się w życiu, że to jest cynamonowe. Mhm. Niby zimowa edycja, nie? Ale w życiu cynamon. Dobra, aczkolwiek ja tak za cynamonem w ciastkach i pierniczkach. Mm. Dobra, kosz mam pełen do wywalenia śmieci. Kiedy ja się dorobię kosza? Nie wiem. Nie wiem. Otwórzmy sobie ten. I idę robić tą świąteczną rzecz. I sobie usiądę, później sobie pogadamy. O! Mamy tutaj dwu, tuku, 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 maseczki, tak? Czy to mam maseczkę, czy to co to jest? Mm, maska. Na twarz, na bank, w kremie. Już mi się nie chce tłumaczyć, więc taką maseczkę mam. Git. To tyle, jeśli chodzi o kalendarze. Ostatnio były chyba promocje w Rossmannie, że można było kupić kalendarz adwentowy jeden plus jeden. I miałam nawet przez myśl ochotę kupić ten kalendarz, to jest ten, ten z Isana z maseczkami, tymi trójkątami, ale jakoś przeszło mi później sześćdziesiąt coś złotych kosztował i tak stwierdziłam, że kupię sobie jedną fajną maskę, taką dużą. No, no. A może by nie starczyła, co? Bo ta jedna maseczka trójkąt starsza, ona naprawdę, ona jest porządnie, dużo jej jest. Ale szkoda, że one nie są zwykłe, tylko cynamon tu jest. No naprawdę. Dobra, ale Cynamon. No dobra. Patrzę, co mam tu zrobić. To ja idę poukładać, zdejmuję to. Znowu będzie, że marudzę. <laughs> Idę poukładać sobie ubrania i później się odezwę. Mhm, tak zróbmy. Jakoś dziwnie Was ustawiłam. Dobra, zróbmy sobie haul. Późno się zrobiło już, powiem Wam. I jest tak trochę ciemno. Nie no, poczekajcie, muszę obrócić Was, bo odwrotnie jest kamera. I teraz jest git. Nie mam czapki, to nic. Podłoga mi schnie, więc niech sobie schnie. Wiecie co, szukałam koszuli i gdzieś mi, ja nie wiem gdzie, wyprałam, powiesiłam i jej nie ma. Kurde. Będę musiała zaraz wyjąć wszystko z szafy, żeby ją znaleźć. No nie wiem, po prostu nie wiem. Dobra. Yy, szumy otworzyłam trochę okno, bo ciepło, jak widzicie, mi zmarzluch. No więc teraz zapraszam Was na szybciutki haul szmateksowy, lumpeksowy. To, co ostatnio byłam, to Wam teraz yy, pokażę, co ja tutaj kupiłam. Nie będę przymierzać, co nie chce mi się. No więc yy, tak, zacznijmy od pierwszej rzeczy. Pierwszą rzeczą mam tutaj tą rzecz, którą Wam mówiłam, że chciałam kupić na transmisji i była malutka. I kupiłam z Bershki e, spodnie z takimi dziurami. Nie wiem, czy to jest modne, czy nie modne, nieważne, ale mi się podoba genialnie, leżą. I długość jest po prostu rewelacyjna. W sam raz dla mnie, po prostu w sam raz dla mnie. To jest taki materiał, yy, jak widać czarny materiał, taki trochę bardziej elegancki. Na dole są rozszerzane, lekko rozszerzane, nigdzie nie zaciągnięte ani nic, brakuje tylko metki. Zapinane na suwak i na takie dwa, takie cuda, takie dwa haczyki. No i yy, one mają dziury, zobaczcie, po bokach. I do tego taka fajna koszula. Yy, chociaż jak koszula, to może nie, bo jak ją włożę, a chodzi o to, żeby to było widać, te dziury. No fajne są. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Dobra, włożę je zaraz dla Was. Yy, bardzo mi się podoba. Może nie wszystkim się będzie podobać. To do jakiejś może bluzki, jakiejś takiej, mm, jakiejś takiej krótkiej, nie za krótkiej, nie za krótkiej, nie takiej, wiecie co, no, ale żeby te dziur nie zasłaniała. <laughs> Kolejną rzeczą są to takie spodnie. I to nie są dla mnie, tylko dla mojej Nikoli. Też takie bardziej eleganckie, ale sportowe. Ni to dresy, ni to eleganckie, no takie. Z taką falbanką. Ja myślałam, że będą dla mnie wygodne i w ogóle, tylko że za krótkie. No i one nie mają kantu ani nic i są po prostu takie. To jest śmietek. To jest śmietek. Też zero zaciągnięcia. Zwykłą nogawkę, bez żadnych tutaj, ale właśnie czegoś takiego nam bardziej eleganckiego potrzeba. Leginsy nie wchodzą w grę, jakieś kanty też nie, więc coś takiego trafiłam. No świetne, powiem Wam, że naprawdę świetne. Tu jest kieszonka ozdobna, taka falbanka, bardzo milutki, przy, przyjazny materiał. Gumka z tyłu. I to jest, yy, nie wiem, soi, coś tam. Bardzo fajne, więc takie dwie rzeczy. Kolejną rzeczą kupiłam sobie, no nie biegam, wiem, ale zacznę znowu, więc Wiem o tym. Taką koszulkę, taka trochę neonowa do biegania, ale takich mi brakowało, bo czasami jak szłam biegać, to nie zawsze miałam ochotę na krótki top. Nie zawsze, tak. Więc taka koszulka mi się super przyda, ona jest, jak widzicie, z H M u. Szkoda, że to jest pomarańczowe, że to nie jest tu, bo by mi się to podobało. Takie połączenie. Zwykła sportówka. Nie bez takiego tutaj yy, biustonosza usztywniającego. Szkoda, bo tak to jest, wiecie, lepiej, no jak się biega, nie? No i co? I tutaj ma jakieś tam przeszycie. Nic nadzwyczajnego, ale yy, przydatna rzecz. I tutaj mamy coś, co to jest? Aha. Koszulka koloru czerwonego Ralpha Laurena, Raulena, la, ra, la, la, po prostu Ralpha. Yy, czerwona, taka, taki materiał bawełniany, lekko rozciągliwy, yy, z serek. Mamy tutaj logo, jest logo. Myślałam na początku, że jest suplona, ale nie ma ani jednego supełka, jest w idealnym stanie. Ometkowana, czyli y, oryginalna. I tutaj, no więc żal byłoby nie wziąć, no jak to by takiego cuda nie wziąć tego konia, przecież to jest taka oryginalna koszulka. Nie? Taka mi się żarówa zaświeciła. Biorę. <laughs> Typowa baba. I ostatnią rzecz, a nie, nie ostatnią, przedostatnią, leginsy. O, nie wzięłam tamtych, nie. Yy, były te leginsy takie prążkowane, co ostatnio kupiłam po bokach, to były takie całe, tylko że one były troszeczkę zaciągnięte. Dobra, to też przymierzymy. I znalazłam takie leginsy czarne, takie z wysokim stanem i jego struktura, faktura tego, tu jest prążek, a tutaj tak jakby kwadraciki, trójkąciki. Światło, jak to słabo widać. No, tutaj mamy na dole znowu prążek. O, czy to widać? Tu jest prążek, tutaj znowu te takie kwadraty, trójkąty, nie wiadomo co. Więc coś takiego wziąłam, bo ja biorę, co tam, ja lubię w takich leginsach. No i na szczęście nie mamy takiego, wiecie, ściągnięcia w tyłek, co pokazuje, jakbyśmy były bez majtek. No tak to niestety wygląda. Nie zawsze też lubię takie nosić, więc te super, że tego nie mają, bo tamte naprawdę, jak oglądam nieraz dziewczyny na Instagramie czy na Facebooku, nie na Facebooku, nie, tam to w ogóle nic nie mam, yy, TikToku, to ja widzę, że te, te, te leginsy to po prostu one tak wchodzą bardzo w te pośladki, że to po prostu jakby były gołe. One mają materiał, ale jakby były, bo po prostu on jest cały wbity. Mm, jakoś tak. I krótka bluzka do tego, no po prostu goły poślad. Przykryty materiałem. Ale no, no nie wiem, no więc yy, super, że nie mają, bo też zwróciłam na to uwagę, żeby nie miały. I czekajcie, no jakieś tutaj są te farflocle się poprzyklejały, ale zaraz to derwiemy. Jakaś to jest firma, nie wiem, yy, Made in China jak zwykle, nie? Bo to te sportowe rzeczy takie są. I ostatnią rzeczą kupiłam sobie portki, rurki, Only, nie wiem co za firma, fajnie leżą, yy, z taką wąską nogawką, nieważne, kiedyś takie miałam, ale mi się popsuły i je wyrzuciłam. Czekajcie.
Patrzę, bo u Was widzę coś, czego tu nie widzę. Nie, dobra. <laughs> Kamera pokazuje więcej niż wiecie. Mają takie lekkie dziury. Takie, o, troszeczkę tu dziury, troszeczkę tu dziury i to tyle. I to tyle. I tył standardowy. Klasyki, po prostu klasyki. Dobra, wchodzę szybko w nie i Wam pokazuję. O, fajnie, widzę, że mam plamę. Nic nie mówicie, dziewczyny? Dobra, one są, ale one są, ale one są. Kurde, coś tu mam, jakaś krostka. Dobra. Yy, one są, tu jest taki, takie, o takie coś tu, tu widzicie. Jakie one są wygodne, o tak. No i tyłek jest taki normalny, nie taki, wiecie, że taki, ten, ten, ten przedziałek jest taki, wiecie, no takie dwie buły widoczne. Jakie one są wygodne, ten, ten, mogę biegać. I na co dzień. I teraz idę po drugie spodnie. A teraz dżiny, bo jak ja je przymierzałam, to ja byłam w rajstopach, nie? Ale spoko. No. Spoko, spoko. Ja chyba będę tylko kupować w Ciuchlandach spodnie, bo ja nie mogę w galerii nic kupić, tam nic dla mnie nie ma. No i takie klasyki, widzicie. Jest, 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 jest. Chciałam z dziurami coś takiego delikatnego, bo idzie zima, zimno będzie mi przez te dziury, nie? Super są. No świetne, też takie wygodne. No wiadomo, że to elastyczne, nie? Więc one pewnie niedługo takie tutaj się zrobią. Ja nie lubię tego, ja to po prostu od razu wyrzucam. A ostatnio bo wywalałam kilka par i ja kupuję, też sprawdzam, żeby tu nie było takie, dlatego tak przyglądałam się tam u Was, ale fajne. Takie trochę niskie, no trochę takie niskie, ale są fajne. Podoba mi się. Ja to nie mam takiej, wiecie co, klapsydry takie ciurururu. No. Ani takich bioder. Mogłabym mieć takie biodra. Osoby te, co mają, pewnie te, te co mają, to nie chcą, a te, co nie mają, to by chętnie chciały. Ja bym bardzo chciała takie mieć zaokrąglone biodra, no ale wiecie, to kwestia ułożenia się, nie? Dobra. Można się tam... <laughs> Idę po drugie. No i te wyglądają tak, zobaczcie. I tu jest to wycięcie, no więc bielizna nie może być tak tu zaciągnięta, o, bo będzie to widoczne. Jakbym to sobie podwinęła, podciągnęła, poczekajcie. O, nie, no to nie. To musi być tu nisko. Chyba że tak wysoko. Czekajcie, miałam dobrze, teraz poprawiłam źle. O, teraz tutaj. Niżej. Okej, no i podoba mi się to. Jest długość idealna. Czekajcie, no bluzka musi być taka krótsza, uważam, żeby było widać jednak to. Materiał taki... Podobają mi się. Wy stoicie teraz w takiej pozycji, że mi się wydaje, że ja mam jakiś brzuch pofałdowany, jakiś taki pomarszczony.
<laughs> Ale są kozackie i długość. Zobaczcie, czekajcie, czyste mam skarpetki. Chodziłam po podłodze, a tam mokro, to mogą być brudne, wstyd pokazywać, powiecie, że mam skarpetki brudne. Długość jest idealna. Test, zróbmy test. Jaki ja robię test? Czekajcie. Dobra, może nie wiem, za dużo, to niezdrowo. Raz, dwa, ale wygodne, o matko, to to w ogóle nie czuć, nic nie czuć, ale fajny materiał, genialny. A ja myślałam, że nic nie kupię. No te to są już to, w ogóle trzy, jestem zadowolona z wszystkich par. Lecą teraz do prania, bo ja chcę założyć. Jakąś bluzeczkę sobie muszę fajną kupić do tych spodni. Podobają mi się one. Kończę, później się odezwę.
Nie trafia. Lalka wyszła za mnie, by uratować jej życie. Nie z miłości.
Może nie dziś, może nie dziś, nie, jednak dziś nie mam ochoty się tym bawić, także yy, vlogmas.
Tak właśnie było.
Nie, nie, nie. Mam kole w kuchni, yy, wszędzie krzesło kleją się, więc jednak myślałam, że dam radę. Nie, idę się kąpać i idę spać, więc <laughs> więc do zobaczenia. Vlogmas. Tak, no. Są rzeczy ważne i ważniejsze. Idę spać niż się tym bawić. Także pa!